Proszę Państwa, myśmy odbyli grę sparingową w Kluczborku, przygotowując się do kolejnego meczu z Polonią Warszawa. Skorzystaliśmy tam z możliwości grania dwoma składami. Wykorzystaliśmy tych zawodników, którzy byli yy, przede wszystkim zdrowi i ci, którzy z młodej ekstraklasy dołączyli do gry, aby można było dwoma jedenastkami grać. W meczu tym kilku zawodników nie wzięło udziału z powodów w zasadzie tych najważniejszych, najtrudniejszych, że stan zdrowotny ich był nie do pogodzenia z użyciem ich w tym meczu, że tak powiem. Po meczu z Wisłą straciliśmy w tym sezonie do końca, bezpowrotnie Łukasza Gikiewicza. Straciliśmy również, nie powiem po tym meczu, ale sam zawodnik i również służba medyczna, tak to określę, zadecydowały, że stan kolana od wielu tygodni jest w takim miejscu, że należy podjąć decyzję, czy ma sens dalsze jego, w cudzysłowie, reanimowanie i narażanie zawodnika na większe kłopoty. Z jednej strony mając ogromny szacunek, że on przygotowuje się do grania, zdając sobie sprawę z tego, że jego forma nie jest wzrastającą, a mimo wszystko nawet te uwagi czy słowa krytyki, że to już nie jest ten Kazimierski, Kazimierczak, co był na początku. Ale to była absolutnie sprawa z jednej strony prywatna zawodnika, bo on podejmował decyzję, ale również dla nas, dla klubu, dla drużyny, dla wyników, dla jego roli w tym zespołu, w tym zespole. Wiemy, że była bardzo znacząca.
A ponieważ jest takie przysłowie, że nie ma ludzi niezastąpionych, to ja absolutnie do tego zawsze dodaję, że są ludzie, których bardzo trudno zastąpić. Jestem przekonany, że to będzie absolutnie pasowało do Przemka Kaźmierczaka i jego brak w zespole będzie stwarzał problemy. Stan zdrowia na dzień dzisiejszy Sebastiana Mili, który również nie brał udziału w grze kontrolnej, sparingowej w Kluczborku, jest taki, że może być brany pod uwagę do gry. Oczywiście jest kwestia formy w tym meczu, bo też podobnie jak Kaźmierczak od pewnego czasu yy, Sebastian jako kapitan tej drużyny z jednej strony walczy z urazem, ale ambicja jego no, raczej go pcha do grania i okazuje się, okazuje się, że bardzo skutecznego grania, bo yy, jako playmaker tej drużyny wiele znaczy. Do meczu z Polonią brany jest pod uwagę do wyjazdu Lukejla i Zdzierski, którzy są po rehabilitacji, po cyklu treningów. Oczywiście sprawa, czy zagrają i jak zagrają, to dopiero się okaże w sobotę, bo mamy jeszcze trzy treningi i trzy dni do, do meczu. W sytuacji, jakiej się znaleźliśmy, tym bardziej po w pewnym sensie sztuka, sztukowaniu od pewnego czasu jedenastki, po stracie tych zawodników, dzięki którym wyniki klubu były ostatnio takie, jakie były, to trzeba absolutnie brać pod uwagę, że dopiero mecz kolejny bez tych zawodników, których wymieniłem, bo o Sztylce również muszę mówić w czasie przeszłym. Jak sobie poradzą ci zawodnicy, W meczu, gdzie nikt sobie w Warszawie nie wyobraża, aby Polonia nie wygrała, nie dołączyła do grupy pucharowców. A my, że tak powiem, po niepowodzeniach w dwóch pierwszych meczach na swoim boisku, a później mimo wszystko pokonaniu Wisły, bardzo byśmy chcieli, żeby to nie był mecz, w którym otworzy się passa negatywna, tym bardziej, że zachowanie kibiców po meczu z Wisłą było bardziej jak optymistyczne. Oczywiście, że każdy mecz jest inny. Oczywiście, że yy, próbujemy yy, łatać czy naprawiać te ubytki, które nas dotykają niemal permanentnie. Jedno jest pewne, że jeżeli zagramy bez ataku, to na pewno gra-, zagramy z pomocą i z obroną. Op-, odpowiem tak, jak pan na końcu powiedział, możliwości mamy kilka. Czy one będą y, skuteczne, dobre? Y, niestety mecz pokaże. I decyzja, że właśnie ten, a nie kto inny również. Ja przypomnę to, co powiedziałem przed rozgrywkami, omawiając okres przygotowawczy, że w tych meczach sparingowych, towarzyskich, jak zaczęliśmy dokonywać zmian, to zaczynały się kłopoty. Chciałbym, żeby to było wypowiedziane przeze mnie po raz ostatni, ale chodzę po ziemi. Podobno nic się nie zdarza dwa razy. Yy, Polonia jest innym zespołem od yy, Wisły Kraków. Analizujemy grę Polonii, a wszystkim bierzemy pod uwagę, że tak powiem, możliwości nasze. Chyba to tak nie będzie wyglądało, ale trzy, trzy dni przed meczem nie można wykluczyć to, co się nazywa Co nazwane jest przez wielu antytaktyką, że trzeba będzie się zastanowić nad tym, aby, aby w tym meczu wykorzystać i możliwości fizyczne, i piłkarskie zawodników będących na boisku, bo przecież w tej chwili jest wynik zero zero i ten stan ducha, w cudzysłowie, zawsze się zastanawiam, co to jest ten duch, do dzisiaj nie wiem, ale jeżeli tak się mówi, to ja powtórzę, że aby nie zgasić tego stanu ducha po, po meczu ostatnim, a przede wszystkim, że Polonia też ma problem, bo musi wygrać ze Śląskiem. Jeżeli w takim meczu ostatnim jednym z, z bohaterów był z pewnością nasz bramkarz, jeżeli drużyna w grze obronnej e, przynajmniej starała się nie popełniać błędów rażących, mecz w Warszawie pod tym względem będzie inny, bo i wykonawców ma Polonia innych. A tak jak powtarzam, mamy jeszcze trzy treningi, trzy dni rozmowy z zawodnikami. I czekam tak jak Państwo, co z tego wyjdzie. Nie chcę zaskoczyć moich współpracowników, żeby przeczytali w gazecie i mieli pretensje do mnie, że rozmawiam z Państwem, a nie z nimi. Ale cudów nie ma. Takich, żebym już był przekonany w stu procentach, że tak trzeba zrobić. Mi się wydaje, że on miał grać. Był na boisku i w tablecie mecz był w trudnych warunkach grany. Pamiętacie Państwo, że chyba się Bo-, Bozia zemściła i akurat nie przez te dwie godziny deszcz lał. Eee, Sebastian się uwikłał wielokrotnie w niepotrzebne dryblingi. Prawdopodobnie był, było błędem, że w ogóle zagrał w tym meczu. Nie można myśleć kategoriami meczu z Wisłą, tym bardziej, że Będę miał do dyspozycji Jeziorskiego i Bukejli. Nie wiem jeszcze, jak to będzie w tych kilku treningach, że tak powiem, odebrane przez nas, trenerów. Ale tych zawodników nie miałem na Wisłę. Także jeżeli Państwo uważacie, uważacie, to znaczy ja tak uważam, że przed Wisłą miałem, mieliśmy problem, to z pewnością nie mamy mniejszego problemu teraz przed meczem z Polonią. Pod tym względem, o którym Pan mówi.